Szanowni Państwo, po raz kolejny serdecznie zachęcam do wsparcia Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i do licytacji wyjątkowej wizyty w Senacie Rzeczypospolitej. Cel tegorocznego finału jest szczególny. Chcemy wygrać z sepsą. Jako lekarz doskonale wiem, jak ona jest groźna i podstępna, zarówno dla małych, jak i dla dorosłych pacjentów. Wsparcie w walce z sepsą jest niezwykle potrzebne. Każda złotówka się liczy. Zapraszam do licytowania spotkania w Senacie Rzeczypospolitej. Zwycięzca aukcji wraz z rodziną i ze mną w roli przewodnika zwiedzi niedostępny na co dzień gmach polskiego parlamentu. Zjemy razem obiad, będą wspólne zdjęcia, prezenty i niespodzianki. Ale przede wszystkim wyjątkowe chwile w świątyni polskiej demokracji. Czekam na Państwa w Izbie Wyższej. Do zobaczenia.